To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Zajmiemy się tematem wyborów samorządowych, które rozpoczną się już w niedzielę.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
W niedzielę zagłosujemy w pierwszej turze wyborów prezydenckich, wybierzemy władze sejmików, wybierzemy rady gmin i miast. Jest to druga odsłona maratonu wyborczego po wyborach parlamentarnych, które zapamiętaliśmy z niezwykle brutalnej, intensywnej kampanii i gigantycznej frekwencji, rekordowej w trzeciej RP. Ja nazywam się Paweł Gawlik, a moim i Państwa gościem jest Mateusz Zaremba, politolog z Uniwersytetu SWPS i specjalista m.in. od badań frekwencji wyborczej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Bardzo mi miło, że przyjął pan zaproszenie i właśnie od tej frekwencji, o której wspomniałem, chciałem naszą rozmowę rozpocząć, bo ten wynik niemal 75% osób, które poszły głosować w październiku, zaskoczył chyba wszystkich.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Zaskoczył polityków z każdej strony, ale też zaskoczył badaczy i analityków.
Tak, to znaczy on zaskoczył wszystkich. Myślę, że też zaskoczył polityków, bo nie sądzę, żeby, znaczy przypuszczam, że jeżeli przedstawiali dane sondażowe, nawet zamawiane i niepublikowane, swoje własne, do czego oczywiście mają prawo jakimś ekspertom do skomentowania swoim doradcom, to wszyscy mówili, no tak, no pewnie będzie mobilizacja, ale jednak nie aż tak duża. Wartość ta zbliża się do tego, co było w takich najwyższych sondażach, że tam pod 80% była frekwencja deklarowana w wyborach. To jest naprawdę niespotykane, to prawda. A więc zaskoczyło to między innymi też dlatego badaczy, że po pierwsze przygotowując analizy trochę staraliśmy się dostosować do realnej frekwencji. Przypominam, że to jest przyrost około 25%, to jest ćwiartka polskiego społeczeństwa. Nadto dane do wyborów przed wyborami 2023 z wcześniejszych elekcji wskazywały, że w Polsce regularnie bądź nieregularnie głosuje około 80% społeczeństwa. Tak naprawdę dochodzimy do tej granicy, kiedy no wszyscy, którzy jakkolwiek uczestniczą w życiu publicznym, wypowiedzieliby się. To jest bardzo dużo. Oczywiście troszeczkę chyba zmalała ta grupa, która w ogóle się nie wypowiada poprzez wrzucenie karty do urny wyborczej, ale tak, było to duże zaskoczenie na wielu płaszczyznach.
A dlaczego jest to istotne? A mianowicie dlatego, że czasem, żeby pokazać siłę władzy, która sprawuje, liczy się procent obywateli nie głosujących, tylko tych procentowany do ogółu społeczeństwa. I chodzi o to w systemie proporcjonalnym, żeby jednak do tych 50% no jakoś zmierzało. No, najsłabszy rząd to był rząd Prawa i Sprawiedliwości w 2015 roku, kiedy 18% czy tam 19% ogółu społeczeństwa przy 33% głosów oddanych w urnach wyborczych dało 51% miejsc w parlamencie. W ordynacji proporcjonalnej jest to wielkie zaskoczenie.
Tak, wtedy dużo głosów przepadło z powodu tych progów wyborczych i sytuacja rzeczywiście była wyjątkowa. Ale chciałem pana spytać, czy post factum minęło już kilka miesięcy, czy można coś o tej wyjątkowo wysokiej frekwencji powiedzieć? To znaczy, czy już patrząc potem, kto głosował jak, czy da się powiedzieć, skąd ona się wzięła, jakie grupy się nieoczekiwanie aktywizowały?
Pierwsza teza, która pojawiła się, że to był głos kobiet, ale przede wszystkim młodych. To znaczy w polskim życiu publicznym jednak bycie mężczyzną zwiększało prawdopodobieństwo pójścia do urny wyborczej. To trochę się zmieniło, ale przede wszystkim udział młodych. To znaczy trzeba pamiętać, że w Polsce nawet obserwując programy wyborcze, należy zwrócić uwagę, że one nie były dedykowane do młodych. One były zazwyczaj dedykowane do osób starszych, dlatego że ci ludzie po prostu głosowali chętniej. A polityk, to jak każdy człowiek jest racjonalny w tym sensie, że jeżeli może sprzedać swój produkt, czyli usługę wyborczą komuś, no to nie pójdzie do starszych ludzi, nie powie, że nie wiem, zorganizuje lepsze życie w mieście w postaci imprez rockowych, tak? No, bądźmy racjonalni. A więc dlatego politycy mniej chętnie dedykowali ten program. Tutaj doszło do zmiany. Pytanie, na ile jest to trwała zmiana postaw. Patrząc na strukturę wieku w podziale i wartość frekwencji, widać, że najmłodsi, najstarsi najsłabiej głosowali. Najstarsi, no to już jest czynnik taki ogólno przyjęty, usprawiedliwiający tą absencję wyborczą wynikającą z kondycji zdrowia ogólnej, fizycznej, braku możliwości często dotarcia do tego lokalu wyborczego i po prostu też mniejszego zainteresowania sprawami takimi doczesnymi, bo koncentrowaniu się już na innych rzeczach. Młodzi z kolei mówi się, że nabierają tego złego nawyku niegłosowania, dlatego że uzyskują prawo wyborcze, w którym człowiek jest tak trochę na rozstajnych drogach, bo to jest 18 lat. Czyli człowiek jest tak przed maturą, zastanawia się, czy już do pracy, czy na studia, co robić w życiu i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taki moment, w którym człowiek no nie jest zainteresowany wejściem w to życie polityczne i później się wyrabia zły nawyk, który trochę pokutuje. Z kolei gdybyśmy znowu spojrzeli historycznie, to zauważylibyśmy, że ci młodzi ludzie w pierwszych wyborach bardzo często głosowali na Janusza Korwin-Mikkego. Gdyby te kohorty wiekowe, które kolejne w pierwszych wyborach głosowały na Janusza Korwin-Mikkego, głosowały stabilnie, to dzisiaj w Polsce rządziłby Janusz Korwin-Mikke prawdopodobnie, albo przynajmniej byłby istotnym graczem polskiej sceny politycznej.
Ten młody wyborca jest specyficzny, dlatego o tym mówię. Więc pytanie, jak to się przełoży na dalszy ruch.
No i to jest właśnie moje kolejne pytanie, bo czy ta frekwencja tak zaskakująca, spodziewa się pan, że utrzyma się w najbliższych wyborach? Ostatnie wybory samorządowe to było 54,9% frekwencja. Wcześniej ona zawsze była trochę niższa niż w parlamentarnych i prezydenckich. Te ostatnie wybory to po raz pierwszy zmieniły. No właśnie, i czy teraz znowu wyborcy nas zaskoczą swoją aktywnością, czy spodziewa się pan, że jakieś czynniki tutaj temu przeszkodzą? Ja może tylko jeszcze powiem jedno zdanie. Ja osobiście byłem zaskoczony, jak mało było widoczna, właściwie praktycznie w ogóle nie była widoczna kampania profrekwencyjna moim zdaniem. To znaczy realizowana przez PKW, czy zamawiana przez rząd, którą zazwyczaj widzieliśmy w telewizji czy na billboardach. W tym roku jej właściwie nie widziałem.
Tak, to prawda. To znaczy nawet nie spotkałem się z jakimiś takimi większymi ruchami organizacji pozarządowych, mimo że no śledzę tę kampanię z racji zainteresowań zawodowych. Odpowiem tak, dzisiaj nie podejmę się żadnej odpowiedzi wiążącej na to pytanie, dlatego że nasz wyborca tak mnie zaskoczył 15 października zeszłego roku, że nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Wydaje mi się, że może się jeszcze utrzymać, oczywiście w stosunku do czego. Mamy taki ranking wyborczy. Mianowicie pierwsze to zawsze były prezydenckie, później parlamentarne i na końcu samorządowe. Już nie mówię o referendach, których frekwencja no, była czynnikiem wstydliwym, <laughs> mówiąc krótko, i pokazującym. Aha, przepraszam, jeszcze przegapiłem pośrodku pomiędzy referendami wybory europejskie, które przed nami, więc to też będzie ciekawy wskaźnik. Więc zmianę moim zdaniem należy jednak porównywać wybory kategoriami wyborów, więc prawdopodobnie w 2018 roku tutaj już ta scena polityczna była rozgrzana, to zmotywowało ludzi. Są teorie w naukach politycznych, które mówią coś takiego, że mówiąc z grubsza, że niska frekwencja jest dowodem tego, że wyborca ma poczucie, że tak naprawdę czy będzie rządziła jedna, czy druga strona, to nie ma jakiegoś takiego fundamentalnego zagrożenia, że ten koszt uczestnictwa wyborczego, przygotowania się do tego, zorientowania się, kto kandyduje, jaki ma program, jest zbyt wysoki i tak naprawdę czy pójdzie, czy nie pójdzie, to nic w tym kraju się nie stanie. No tutaj ta duża frekwencja by trochę potwierdzała, historia frekwencji Polski by to potwierdzała, że dopóki ten kraj zmierzał generalnie w stronę, ta demokracja się konsolidowała, to wszyscy byli tacy, znaczy zadowoleni w tym sensie, że uważali, że jak nie pójdą, to no trudno, nic się nie stanie. Oczywiście po 2015 roku scena polityczna zaczęła rozgrywać się wokół tych fundamentalnych rzeczy, to znaczy to, co było kiedyś oczywiste, stało się nieoczywiste i by to mogło zelektryzować wyborców, znaczy zmotywować ich do tego, żeby pofatygować się do urn i prawdopodobnie no, historia tej frekwencji, bo mamy wybory 2018 roku te wybory samorządowe, 54, później jeszcze wyższa w wyborach parlamentarnych, 60 około procent w wyborach prezydenckich. Mówię o pierwszej turze, no bo druga to już jest, rezonuje to, co było w pierwszej turze, no i tutaj te prawie 75%. Ciężko przewidzieć, być może w stosunku do tych, może dobijemy powiedzmy do tych 60%, ale to jest tylko takie, jakbym się z panem siedząc przy kawie w kawiarni zakładał o to, jaka będzie frekwencja, ale nie wiem.
W pełni rozumiem to zabezpieczanie się po ostatnich wyborach.
Tak.
To, co zaskoczyło mnie w kontekście tej mobilizacji swojego elektoratu, bo mówi pan, że poczucie zagrożenia mobilizuje,
Może mobilizować. Nie mówię, że w 100%, mówię ogólnych o takiej refleksji politologicznej.
to właśnie... Bo mam wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość w tej kampanii wybrało dokładnie odwrotną strategię. Począwszy od hasła na tą kampanię, które brzmiało jesteśmy na tak i pokazywało takie pozytywne aspekty dojścia do władzy w samorządach przez PiS, jak tam mówili o wielkich projektach infrastrukturalnych, które chcieliby realizować, o CPK, o elektrowniach atomowych, o portach, skończywszy na tym, że kandydaci na prezydenta w dużych miastach z PiSu po pierwsze w ogóle nie eksponowali szyldu PiSu, czy wręcz odżegnywali się od niego, a po drugie starali się być bardzo ugodowi, czego przykładem był chyba najgrzeczniejszy <laughs> kandydat, jakiego sobie można wyobrazić w Warszawie, pan Tobiasz Bocheński, który chyba ani razu nikomu jakiejś większej szpili przez całą kampanię nie wbił, łącznie z debatą.
Tak. Trzeba pamiętać, że wybory samorządowe to też specyficzna elekcja. Po pierwsze to, co wszyscy właściwie politologowie powtarzają wszem i wobec, że to są dziesiątki, tysiące wyborów wręcz w całym kraju. Dlatego, że każdy wyborca dostaje co najmniej 4 kartki do głosowania i to jest zupełnie różne ordynacje, zupełnie różny typ wyborów i władza wykonawcza, i przedstawicielska instytucja. 3 właściwie. Mniejsza z tym. Chodzi o to, że Prawo i Sprawiedliwość właściwie w żadnym polskim większym mieście nie rządziło dotychczas. Mówię o kadencji 2018-2023. W tych wyborach dużą rangę mają komitety lokalne, takie no, skupione wokół lokalnych. Ich wsparcie przez wielkie struktury partyjne czasem wyraża się tym, że po prostu nie wystawiają kontrkandydatów albo po prostu skupiają się wokół lokalnych, mniejszych struktur. Mówię tu o jakichś gminach i tak dalej, i tak dalej. W wyborach na wójtów, prezydentów, burmistrzów, prezydentów miast, trzeba pamiętać, też właśnie kandydaci partie nie wystawiają swoich głównych pod szyldem partyjnym, tylko pod szyldem jakichś lokalnych działalności, bo to bardziej skupia właśnie wokół tych lokalnych spraw. Więc nic dziwnego, że Prawo i Sprawiedliwość spróbowało przygotować strategię polegającą na tym, że my zajmujemy się już teraz sprawami tylko lokalnymi, odcinamy się od szyldu partyjnego, który w wyborach samorządowych może szkodzić. Ciekawym przykładem jest chociażby Pan Schreiber, który w Bydgoszczy kandyduje bez Komitetu Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta tego miasta, gdzie no jednak był członkiem rządu, no i też ważną postacią chyba klubu parlamentarnego, z tego co gdzieś tam czytałem. Więc to dowodzi, że ta strategia Prawa i Sprawiedliwości, właśnie tak jak pan powiedział, jest taka ugrzeczniona, skoncentrowana na lokalnych sprawach, bo mają poczucie, że i tak idąc pod szyldem partyjnym mogą dużo stracić, no mogą coś tu spróbować. Plus jeszcze trzeba pamiętać, że kampania wyborcza jest momentem, w którym kandydaci starają się zbudować swoją rozpoznawalność, bo tak jak pan zauważył, pan Tobiasz Bocheński moim zdaniem doskonale zdaje sobie sprawę, że w Warszawie nie wygra. Były nawet takie sondaże, które pokazywały, że drugie miejsce może zająć pani Biejat. Były takie, znaczy nie wiem, jaki będzie ostateczny wynik elekcji. Tym niemniej dla niego jest to pewien kapitał polityczny do kolejnych wyborów, czy to eurowyborów, czy wyborów parlamentarnych, które no buduje swoją rozpoznawalność, robiąc kampanię i zdobywając, nie wiem, nawet 300-400 tysięcy głosów w Warszawie, jest to jakiś kapitał do przyszłej walki, przyjścia też na przyszłość do nie wiem, osoby układającej listy wyborcze w wyborach kolejnych, jakiś tam i powiedzenia, ale proszę bardzo, ja tutaj dostałem tyle, to może jakieś lepsze miejsce. Znaczy, to też chcę powiedzieć tyle, że w tych strukturach partyjnych prawdopodobnie jest jakaś taka walka i możliwość licytowania swojej pozycji na listach wyborczych, więc jest to pewien kapitał i zysk dla potencjalnego kandydata.
Nie zaskoczyło pana, że po tych poprzednich wyborach, gdzie dwa główne bloki rywalizujące ze sobą naprawdę bardzo ostro się atakowały, tam padały zarzuty o zdradę państwową, wręcz o to, że te wybory są pytaniem w ogóle o całą przyszłość Polski. Kolejna kampania jest właściwie pozbawiona całkowicie tego elementu, tego podgrzewania napięcia, tego pokazywania różnicy, tylko skupia się właśnie na sprawach lokalnych w sposób no, bez takiego silnego ataku wzajemnego.
To jest już kwestia strategii politycznych, ale wydaje mi się, że politycy zdają sobie sprawę, że przesadne rozgrzanie sceny politycznej, może trochę cyniczne to, co powiem, ale wydaje mi się, że zdają sobie sprawę, że przesadne rozgrzanie może spowodować wzrost poparcia dla jednak ugrupowań skrajnych. No bo jednak jeżeli obywatele naprawdę zaczną wierzyć, że tu się dzieje naprawdę jakieś takie głębokie zło, to wówczas jest większy potencjał dla ugrupowań skrajnych, a dla partii rządzących, które jednak są bardzo szerokimi ugrupowaniami, bo one muszą przekonać 7-8 milionów ludzi do tego, czasem koalicyjnej 9, no, żeby zagłosowali, to oni starają się być dość nieść szeroką ofertę wyborczą w ramach jakiegoś tam pakietu światopoglądowego, więc wówczas zbyt takie rozgrzanie sceny politycznej moim zdaniem może zagraża im, dlatego że to skrajniejsze skrzydło, każda partia ma takie skrzydło, jest narażone na to, że pójdzie w stronę tych jeszcze bardziej takich którzy tu mówią, że tutaj trzeba naprawdę dokonać takich fundamentalnych zmian systemowych. A wybory samorządowe są moim zdaniem dobrym momentem dla partii, żeby tak trochę skierować nie na to, czy jak tu wygląda świat w Warszawie, tylko na to, czy są, nie wiem, chodniki, latarnie, nie wiem, może latarnie ekologiczne, gdzieś śmietniki, no, tego typu rzeczy, problem wywozu śmieci, odpadów i takich rzeczy. Takich stricte lokalnych spraw, bo tak naprawdę tym żyjemy na co dzień, to znaczy to nas dotyka, no bo czy się potykamy na chodniku o wystającą kostkę, czy nie, no, czy wieczorem idziemy po oświetlonej ulicy, czy nie, czy mamy zieleń ładną, zadbaną i kwiaty rosnące na trawnikach, jak czekamy na przystanku na autobus, czy mamy jakiś dziki taki niezadbany w tym sensie, ja nie mówię, żeby specjalnie ciąć te trawniki, bo już wiemy, że to jest lepsze dla przyrody, ale chodzi mi o taki niezaaranżowaną przestrzeń, może tak.
Dla koalicji rządzącej to są też takie wybory dosyć trudne, bo koalicja bardzo szeroko jest zbudowana, od lewicy do konserwatywnej prawicy. No i te wybory po raz pierwszy uwidoczniły silne tarcia w tej koalicji, chociażby w kwestii aborcji, którą marszałek Hołownia przełożył na po wyborach i doszło do pierwszych ulicznych protestów wyborców koalicji przeciwko tej koalicji po tej decyzji na ulicach Warszawy. Jak pana zdaniem radzi sobie z tymi wewnętrznymi tarciami koalicja i na ile one mają wpływ na wynik wyborów, na ile mogą komuś pomóc z tych mniejszych partii, czyli z trzeciej drogi i lewicy?
To trudne pytanie tak naprawdę, bo moim zdaniem z prostej przyczyny, tak jak powiedziałem, mamy bardzo wiele wyborów. Tu może zaszkodzić, tu może pomóc. Znaczy trzeba też pamiętać, że te szyldy partyjne, tak jak już powiedziałem, nie mają aż takiego znaczenia, szczególnie w tych wyborach w mniejszych gminach i tak dalej, więc tam pewnie nie będzie miało to wielkiego wpływu. W Warszawie może mieć. Ale Warszawa z drugiej strony jest takim obozem opozycyjnym i w większych miastach, też nie chcę być już aż tak warszawocentryczny, ale no w większych miastach myślę, że to może mieć wpływ, ale pytanie, jak się rozłożą na przykład głosy w Radzie Warszawy. Na tym poziomie może mieć wpływ. Sądzę, że jednak tutaj to osobne pójście to też takie zaskakujące w tym sensie, że Lewica została trochę wyrzucona przez Donalda Tuska w sensie wspólnych list wyborczych, może trochę osłabić, rozproszyć te głosy, ale czy to będzie miało duży wpływ, nie sądzę, bo mówię, znowu pojawią się też te lokalne komitety, które mogą wesprzeć. Trzeba pamiętać też, że siłą PSL-u w ramach trzeciej drogi PSL-u jest to, że mają na przykład bardzo silne struktury lokalne, które w wyborach samorządowych są fundamentem prowadzenia dobrej kampanii wyborczej.
Czyli tutaj pan marszałek Hołownia zaryzykował utratę zaufania w sondażach widoczną przez tę decyzję o przełożeniu debaty nad aborcją, natomiast dzięki temu być może wzmocnił listy lokalne, w których jest wielu działaczy PSL-u.
PSL-u i Trzeciej Drogi. No Trzecia Droga, w tym sensie mówię, tych działaczy z Polski 2050 jest zdecydowanie mniej niż działaczy PSL-u. Też chodzi o to, że Trzecia Droga w tej sprawie nigdy nie miała zdecydowanego i wyrobionego poglądu i z racji tego, że poszli osobno, no tutaj zdecydowano o tym, żeby ten temat może nie byłby zbyt wygodny na prowadzenie kampanii wyborczej i samorządowej. Uznam, że to będzie lepsze rozwiązanie.
Z punktu widzenia wyborców może jest to mniej ekscytujące, ale z punktu widzenia polityków jest to bardzo istotne, czyli kwestia sejmików, które też wybieramy w tych wyborach i które wiążą się z rozdysponowywaniem gigantycznych pieniędzy z Unii Europejskiej, ale też wytyczaniem kierunków rozwoju każdego województwa, czyli decydowaniem, w jaką stronę pójdziemy z inwestycjami. W tej chwili te sejmiki w poprzednich wyborach mniej więcej pół na pół się podzieliły między PiS i Platforma. Czego pan się spodziewa w tych wyborach i czy PSL, Trzecia Droga mogą być tutaj z racji tych silnych struktur ważnym nowym rozgrywającym?
No, PSL zawsze na przykład rządzi, znaczy marszałek województwa, który jest wybierany przez sejmik województwa, bo jest tak jak kiedyś prezydent w Polsce, jest z PSL-u w Mazowieckim na przykład. Tak, wydaje się, że Prawo i Sprawiedliwość może kilka sejmików stracić. Znaczy większość stracić, nie mówię, że nie wprowadzi żadnego kandydata, ale sejmik wojewódzki, ma pan rację, to jest taka szara eminencja trochę polskiej polityki, to znaczy o nim niewiele wiadomo, nie pojawia się specjalnie na nagłówkach, a decyduje o rozwoju tak naprawdę regionów, bo województwa są tutaj traktowane jako region. Więc myślę, że Prawo i Sprawiedliwość z tego rankingu udziału w rządzeniu może trochę spaść. Wrócić do tego, co miało w kadencji 14-18.
No to jeszcze na koniec chciałem pana spytać, czy było coś w tej kampanii, co panu szczególnie zapadnie w pamięć, czy była to kampania zupełnie bezbarwna?
Nie, ja tutaj nie znalazłem jakiś. Ja myślę, że tak naprawdę powinniśmy się skupić na przyszłej kampanii, bo to będzie bardzo ciekawy moment, kiedy no, będzie ta dwukadencyjność dobiegnie końca i tak naprawdę w tych miastach wielu, czy w gminach dojdzie do końca pewnych epok wręcz. No, w tym roku kończy się epoka Jacka Majchrowskiego w Krakowie. 22 lata z tego, co pamiętam. Więc to jest też czas, kiedy człowiek może spojrzeć na pewne dokonania, to znaczy tu już nie można przez 22 lata od wejścia do akcesji, od akcesji do Unii Europejskiej, od napływu tych środków, które dla samorządów były szczególnie istotne. Mam wrażenie, że to był moment, w którym można spojrzeć na miasto i tak zobaczyć, jak to się zmieniło i pewnie jest to pole do dużej satysfakcji. No to myślę, że to zapamiętam jako ten moment, ale to mówię, ja tu też jestem takim spaczonym obserwatorem. Czy coś się takiego wydarzyło, co zapadnie w moją pamięć? Nie, chyba nie. No, Telewizja Polska puściła debatę dotyczącą kandydatów do Warszawy, no ale to też jest pewien symbol, zaznaczenie tej obecności wyborów samorządowych w Polsce, no bo nie da się inaczej tego zrobić tak naprawdę organizacyjnie. Te debaty się odbywają po całym kraju. Nie, chyba nie znajduję nic takiego, co by jakoś szczególnie zapadło w moją pamięć.
A już za chwilę kolejne wybory europarlamentarne i sądząc po deklaracjach polityków, to być może one znowu ten spór <laughs> podniosą temperaturę tego sporu, bo zdaje się, że o to, jaki jest stosunek do Unii, wokół tego obie partie chcą pokazać różnicę między sobą.
No, myślę, że to już nie będzie twarzą Tobiasza Bocheńskiego, tylko raczej Patryka Jakiego. To już <laughs> mówię o tym ze względu na to, że był kontrkandydatem Rafała Trzaskowskiego 6 lat temu.
Tak jest. Tymczasem zachęcamy Państwa do zagłosowania w niedzielę.
Zdecydowanie, z całego serca.
I bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. Moim gościem był pan Mateusz Zaremba, politolog z Uniwersytetu SWPS.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Ja nazywam się Paweł Gawlik i do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.